Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się wróżbita Saleos i wróżę specjalnie dla Państwa z moich kart Tarota. Dzisiaj przygotowałem Państwu horoskop tygodniowy od dwudziestego siódmego listopada do trzeciego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, oczywiście jak co tydzień, dla wszystkich znaków zodiaku. Zaczniemy już standardowo od koziorożca. Koziorożce w nadchodzącym tygodniu będą czymś mile zaskoczone. Szykuje się dobry tydzień, doskonały choćby na granie w gry liczbowe, czy podpisywanie ważnych dokumentów. Tydzień sprzyjał będzie dbaniu o własny wizerunek czy wygląd, więc wskazane zabiegi kosmetyczne. W uczuciach czujecie się pożądani przez swojego partnera i znacie swoją wartość, stąd będzie bardzo miło. Jeśli partnera nie macie, to w nadchodzącym tygodniu poznacie miłe osoby, z którymi będziecie później planowali wspólną przyszłość. W pracy nie będzie działo się zbyt dużo i posady są pewne. Finansowo dobry tydzień, który nie przewiduje strat. Wodnik. Wodniki w nadchodzącym tygodniu usilnie nie chcą zobaczyć pewnych prawidłowości, które zdaje się, że już wystąpiły. Nadchodzący tydzień będzie dobry na przemyślenie własnego życia, własnych spraw. W uczuciach możecie Państwo czuć się odrobinę osamotnieni i wiecie, że jeśli chcecie zdobyć zainteresowanie partnera, musieli będziecie o to zabiegać. Natomiast jeśli nie macie osób, z którymi tworzycie związki, nadchodzący tydzień wprowadzi Was w stan zawieszenia i niechęci do dalszych poszukiwań. Jeśli skupicie się na sobie, to może ktoś do Was sam przyjdzie. W finansach mogą wystąpić straty, natomiast w pracy czekać mogą dodatkowe zadania. Ryby. U zodiakalnych ryb może wystąpić w nowym tygodniu mała rywalizacja o pozycję, szczególnie jeśli chodzi o pozycję w domu. Tarot nie przewiduje większych nieporozumień, raczej podświadomą chęć zaistnienia i pokazania się, że istniejemy, czy że także w tych domach jesteśmy i potrzebujemy uwagi. Jeśli nie macie swoich partnerów, to w nadchodzącym tygodniu nie będzie chciało się Państwu ruszyć tego tematu dalej. Finansowo karty pokazują możliwości wpływów, na które już od jakiegoś czasu czekacie. Zawodowo będzie sporo się działo i tydzień minie bardzo szybko, w dużej mierze pod znakiem pracy. Baran. W kwestiach finansowych u osób spod znaku zodiakalnych baranów może zadziać się coś niepożądanego. Spodziewać się mogą Państwo wydatków, które nie zostały zaplanowane oraz strat. Natomiast w dziedzinie uczuciowej wszystko pójdzie dokładnie tak, jak marzycie, ponieważ widzimy sielankę wokół rodziny czy kochających nas osób. Jeśli natomiast partnerów nie macie, nadchodzący tydzień będzie bardzo dobrym momentem, aby znaleźć osoby, z którymi sporo może Was w przyszłości łączyć. Nie spoczywajcie więc na laurach w tym temacie.
Kwestie zawodowe przedstawiają się w sposób miły, przyjemny, gładki, nie widać nic, co mogłoby Państwa zaskoczyć w pracy. Posady są pewne i stabilne. Byk. Osoby spod znaku byk w nadchodzącym tygodniu wzbogacą się o nowe doświadczenia zawodowe oraz finanse. I karty nam wskazują, że jedno będzie wynikało z drugiego. Dlatego jeśli będziecie mieli okazję czy zmiany pracy, czy dodatkowych obowiązków i nadgodzin, tarot doradza, że spokojnie można się na to godzić. Natomiast w kwestiach uczuciowych widzimy spokój, radość. Nie będzie działo się nic, co Państwa zaniepokoi. Wszystko idzie w dobrą stronę i nowy tydzień nie zamierza tego zmieniać. Jeśli nie macie partnerów, to aby ich znaleźć, należy wyjść do ludzi i rozglądać się, albowiem nowy tydzień przynieść może Wam bardzo atrakcyjne osoby, z którymi będziecie chcieli i mogli związać się na dłużej. Bliźnięta. Bliźnięta w nadchodzącym tygodniu czuć się będą trochę zdominowane. Musicie jednak Państwo pamiętać, że wszystko to, co dzieje się w Waszym życiu, jest za Waszą zgodą. To Wy przez dłuższy czas staraliście się o taki stan rzeczy. Finansowo karty nie zwiastują ubóstwa, ale nie mówią też o bogactwie. Będzie tak, że dacie sobie radę. W pracy czas zacząć myśleć, czy to, co robicie, przynosi Wam to, co chcecie w życiu osiągnąć. Partnerstwo osób spod znaku bliźnięta przedstawia się nie do końca fajnie, albowiem może w wasze związki wkraść się druga osoba, przez co może dopaść was jesienno-zimowa melancholia. Koniec tygodnia przyniesie sporo zabawy i imprezy. Jeśli partnerów nie macie, to brak u was ochoty, by to zmieniać. Niemniej jednak, jeśli zdecydujecie się na ten krok, to możecie znaleźć interesujące osoby. Tylko czy z waszym temperamentem będziecie je w stanie zachować przy sobie? Rak. Ukończyli Państwo jakieś ważne zadanie w nadchodzącym tygodniu i zostanie przed Wami postawiony wybór. Czy dalej kontynuować pracę, współpracę w tej firmie, czy z tą osobą. Uzyskaliście to, co uzyskać chcieliście. Karty doradzają nam, abyście dobrze się zastanowili, co dalej. W związkach coś będziecie musieli poświęcić, aby żyło Wam się lepiej. Partner domagać się może Waszej uwagi, jednak nadchodzący tydzień nie zmieni w żaden sposób Waszych relacji. Finansowo czekają niespodzianki na plus dla wszystkich spod znaku rak. Zawodowo musicie wziąć się do pracy, ponieważ nie można wiecznie robić sobie przerw.
Lew. Osoby spod znaku lew w nadchodzącym tygodniu, jeśli są w związkach, to będą zastanawiały się nad powiększeniem rodziny. Spotka Was odrodzenie uczuć w związku i może być tak, jak było na początku między Wami. Bardzo dobry czas na wszelkie szczere rozmowy, albowiem zostaniecie wysłuchani i zrozumieni. Jeśli nie macie partnerów, to nadchodzący tydzień sprawi, że będziecie aktywnie ich szukali. W pracy mogą pojawić się nadgodziny. Niemniej jednak będzie to przyjemnie spędzony czas wśród osób, które lubicie. Finansowo nadchodzący tydzień nie szykuje nic złego. Jeśli gracie w gry hazardowe, to możecie grać, ponieważ nie grozi Wam żadna strata w tej kwestii, a możecie jedynie się wzbogacić. Panna. Osoby spod znaku Panna rozpoczynają w nadchodzącym tygodniu pewny nowy etap swojego życia. Zrozumieli Państwo pewną ważną prawidłowość, dzięki czemu teraz już tylko ruszycie do przodu. W uczuciach czeka Państwa czas zabawy, imprezowania wraz ze swoimi partnerami. Jesteście dla siebie otwarci, pozytywni, dajecie sobie przestrzeń i to jest dobre. Dzięki temu wszystkiemu nic nie grozi waszym związkom. Jeśli partnerów nie macie, to musicie uważać, albowiem nadchodzący tydzień przyniesie wam bardzo kochające osoby, z którymi możecie w przyszłości stworzyć rodzinę. Tylko czy tego chcecie? W pracy czeka trudny tydzień, będzie mało czasu na przerwy, a dużo do zrobienia. Finansowo może pojawić się pewna strata, jeśli nie zabezpieczycie swoich finansów w odpowiedni sposób. Waga. Wagi w nadchodzącym tygodniu spotkać mogą osobę, dzięki której odmienią swoje życie na lepsze. Jeśli nie jesteście w związku, może to być osoba, z którą zapragniecie wejść w bliższe relacje. Jeśli w związkach jesteście, może to być przyjaciel, ale taki prawdziwy przyjaciel. W związkach czeka Państwa spokój, wytchnienie, miłość, głębokie uczucia i szczęście. W pracy czas wziąć się do roboty, ponieważ szefowi może się nie spodobać to, że pracujecie coraz mniej wydajnie. Finansowo nadchodzący tydzień nie przewiduje bogactwa, ale biedy też nie. Karty wskazują, że musicie być ostrożni. Jeśli musicie podpisać jakieś dokumenty, to trzeba bardzo dokładnie przeczytać ich, ich treść, ponieważ mogą być tam pułapki. Skorpion. Skorpiony w nadchodzącym tygodniu czeka szczęście i pomyślność ogniska domowego. Wszystko, za co się zabierzecie, zrobicie nie dość, że szybko, to jeszcze efektywnie. W domu trochę odkładanych obowiązków do wykonania, ale zrobicie to perfekcyjnie. Partner jest wam oddany i wierny, podobnie jak państwo swoim partnerom. Jeśli nie macie stałych związków, to los szykuje wam niespodziankę. Jeśli tylko otworzycie oczy, to dostrzeżecie tą miłość, której wcześniej nie widzieliście. W pracy same sukcesy. Możecie zostać docenieni słownie bądź finansowo.
Wracając do kwestii finansów, tutaj będziecie musieli trochę zacisnąć pasa, ponieważ pieniądze nie będą jeszcze wpływały. Jeszcze nie ten moment, ale wszystko jest na właściwej drodze. Strzelec. Strzelce w nadchodzącym tygodniu mogą pokłócić się trochę z partnerami życiowymi. Karty wskazują jednak, że tym razem to partner będzie miał rację. Czasem warto posłuchać, a akurat tej osoby. Dla ów osoby ważniejsze jest wasze dobro. Jednak z czasem nieporozumienia ustaną i będzie już tylko lepiej. Jeśli nie macie partnerów, możecie nikogo w nadchodzącym tygodniu nie znaleźć, kto by was zainteresował swoją osobą. W pracy uważać trzeba na współpracowników, albowiem mogą kopać dołki. Ale jak wiemy, kto pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada. Finanse na nadchodzący tydzień przedstawiają się bardzo dobrze. Widać wpływy, co z pewnością Was ucieszy. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego horoskopu. Postaram się jeszcze dzisiaj albo jutro wrzucić horoskop na grudzień, ponieważ już mamy grudzień. Życzę Państwu, aby nadchodzący tydzień, miesiąc dał Państwu jak najwięcej radości. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.